Siema bracie.
Siema.
Brat tutaj już federki ustawia, pelecik rzucony.
Witam, witam wszystkich.
Zabrałem na wędkowanie do nocy. Tak, będziemy łowić na spławik. Mam nadzieję, że mi się świetlik uda założyć i postaram się łowić aż do dwudziestej czwartej. Ale jakby ze spławikiem były jakieś problemy, no to tutaj co? Skrętka czeka. Tak. I ewentualnie metoda. To są dwie wędki odłożone na później. Dzisiaj sprawdzimy zanęty. Lin, leszcz, duży karp. Najbardziej nas interesuje. I ja tak się rozbiłem z wędkami, żeby zająć całe miejsce, ale tu już brat. Popatrzcie, dwa federy. Łóżko jeszcze nie w namiocie, bo się rozbijamy. Namiot mamy z tyłu, siedzimy w lesie, woda wygląda tak. A jak wieczorem zgłodniejemy, to postanowiliśmy, że zrobimy ognisko, żeby było przyjemnie, pachnąco, drzewo olcha i kiełbaski z ziemniakami dzisiaj. Kiełbaski z ziemniakami, zasypiemy je do żaru i potem wyciągniemy i będziemy z bratem wcinać. A co tam jeszcze do tych ziemniaków mamy, mówiłeś, nie? Smalec czy coś?
Ja właśnie nie wziąłem tego smalca.
Coś ty powiedział, żeś nie wziął?
Był smalec, smalec posmarować fajnie na ciepło.
Nie wziąłeś tego smalca?
No nie wziąłem go, nie. Na stole zostało.
E, wiecie co nam mi powiedział przed wyjazdem? Dominik, przygotowałem z ciocią Ewą. Nasza ciotka kucharka, nie? Zawodowa. Smalec specjalny na tą zasiadkę i go nie wziął. Zanęta karp duży, leszcz lin, big fish, H P B, Night Protein Bite od Stila. Dzisiaj ją będziemy się bawić i testować. Żeby nie było, że mówiliśmy jej mało, to mamy dwie paczki. Zanętę tak samo mieszamy, dowilżamy wodą ze stawu. I wam muszę powiedzieć o tej zanęcie coś. Bardzo często ją używamy, ale głównie nam brały karpie na nie. Zawsze wzbogacam zanętę, niekiedy kukurydzą. A dzisiaj pelet dwa milimetry Dosypiemy i będą robaczki. Takie robaczki dorzucimy do naszej zanęty. Rubinowe, białe, pinka, czerwone, kolorowe. Zobaczcie, jak to się fajnie tutaj bawi, prezentuje. Ale czy się skuci lin? No to musicie oglądać do końca. Nie zapomnijcie subskrybować kanał, bo będziemy więcej takich zanęt testów robić.
Branie, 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 patrz, branie, branie, Dominik, zatnij to. <laughs> Jak ja lubię te, ten opór. Ale karpi chyba. Idzie bestia. Dobra. Piękny. No mi to poplączę zaraz, nie? Patrz go, dziada, ty.
I jak widzicie, pierwsza rybka już się zameldowała, więc tak jak obiecałem, ryby będą.
Chciałbym takiego pięćdziesiątkę karpia, na takie jestem nastawiony na ten feder. I na to czekam, nie? I branie.
Wędkę sobie położyliśmy na korzeniu zamiast podpórki i, i spławik mamy tak wyłożony. Czyli ołów leży na gruncie, zestaw z kukurydzą też. I co trzeba teraz zrobić? Cztery kule, nie? Jak na każdym filmie. Cztery kule na podnęcenie. I cztery kuleczki. Raz, dwa, trzy.
Siedzi.
A u Tomka już siedzi, ale ja tą czwartą muszę wrzucić jeszcze. Cztery.
Dominik, chyba są dalej te ryby, coś mi się zdaje. A nie tak bliziutko. Albo ty mi je ściągniesz, nie? Zobaczymy co i jak. Bierę ci.
Bierze. Komu to dzwoni telefon? Mi czy tobie?
Mi dzwoni.
Bo ja tak patrzę na twojego małego karpika, ale w międzyczasie patrzę na mojego spławika.
No, to jest malutki, ale fajny.
Dominik, co tu się dzieje? Patrzcie. Wędka w wodzie, ryba ciągnie, a Dominik zamiast wyciągać ryby na spławik, to śpi. Na pewno to nie jest lin. Na pewno. Ale jakąś rybę już na spławik ciągniemy. Dominik, nie podkręcaj za bardzo, żebyś nie stracił tej ryby. Ale coś mi tam nie pasuje, bo tam albo gdzieś mam poplątane, albo ciężko to idzie jakoś. Chyba że duża ryba. Ciekawy jestem, czy w ogóle jest większy niż te od Tomka. Karpiczki. Na spławiku to się wydaje, że bardziej pracują. Tomek, ale taki sam, nie?
To jest ten, co ja go wypuściłem.
No Rachel, Rachel ci powiem. Ale jest.
Nie no, troszkę większy.
Otworzyliśmy. Otworzyliśmy na spławik wodę, a co na matę. Patrzcie na to. Trzy ziarka twardej, twardej gotowanej kukurydzy. To nie jest kukurydza z puszki, gotowana. I co? Robaczki wchodzą do gry. No, takie ładne. Żeby nie było, że nie próbowałem. Duży karp, leszcz, lin. Na razie tylko karpie biorą. Ale dajmy jeszcze szansę na lina. Zrobimy zacięcie. Czułem już go, ty. Szóste pudło, nie?
Proszę cię.
Ten tu robi amatorkę dzisiaj. Ten tu robi amatorkę. Pusty haczyk, patrzcie. Dwie dendrobeny łowimy dalej. I co, tak jak mówiłem. Dwie dendrobeny. Pięknie się ruszają. Czekamy na branie. Zaraz zobaczycie, jak spławik poszaleje. Zaraz zobaczycie.
Jakaś wykładka, coś tam dziubie. Miejmy nadzieję, że się linek bawi. No, dziubie, dziubie, wykłodochowa, wykłodochowa. Jest ryba? Jest ryba. Walczyła jak lin, skończyła jak wzdręga.
To jest ten linek, ja?
Ja, to jest ten linek. Braciszku, ja tak sześć brani już zawaliłem. Może byś tak zrobił jakąś rybkę.
Ale to nie u mnie nie jest problem. Mówisz, wyciągam wędkę, zmieniam to, co mam zmienić i zaraz branie. Chcesz rybę czy nie?
My chcemy rybę. Widzowie! Widzowie chcą rybę.
To działamy.
Patrzcie teraz, nie? Udowadnia mi, że rzut i ryba. On mi chce udowodnić, nie? Ile minutek dajesz?
No, no czekaj, no zwinę, zrzucę.
Ale ile minutek od razu?
No nie, ja myślę tak do pięciu minut i ryba jest, nie? pięć minut, dajcie mi pięć minut.
Czekamy, czekamy.
I to wszystko na faktach, nie? Żeby nie było.
No dobra. Czekaj, Tomek, będziemy włączać zegarek, tak?
Możesz włączyć stoper. Odrzutu. Rzucam, włączamy stoper, pięć minut, ok? Pasuje?
Okej.
Dobra. Pewniaka. To jest pewniak, nie? Ja nie wiem czemu, ale uwielbiam, nie? Nie reklamuję, nie żebym coś, uwielbiam Dudi Baja, nie? Nie wiem czemu, siadło mi to masakra, nie? Patrzcie się teraz, co się będzie działo, nie? pięć minut odrzutu. Oczywiście zanęta Stil H P B. Dobrze mówię? Dobrze mówię. I to robi robotę, panowie. pięć minut, tak jak powiedziałem. Nie będę się powtarzał, ostatni raz to powiedziałem, nie? pięć minut i rybeczkę wyciągamy. I zaczynamy od rzutu pięć minut. Patrzcie teraz, start. Wędka w wodzie. Patrz branie, zobacz branie, znaczy dziubie, tak powiem, nie branie, tylko, no niech będzie branie, nazwijmy to braniem, nie? Zacząłem się stresować, nie? trzynaście sekund. <laughs> Patrz, bierze, tam patrz na to. Patrz, co się dzieje. Nie wiem, czy zacinać? Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, to był żart, nie, ale dwadzieścia trzy sekundy, nie? Już zaczynam się stresować, nie? Jedna piąta czasu, czyli minutka. Teraz już to rybki podpływają. Zaczynam się bawić tym.
Ja myślę, że tak około dwóch i pół minuty. Dajmy dwie minuty, dwie i pół, powinno się coś dziać. Jeżeli będzie cztery minuty, o, już się coś dzieje, już coś zaczyna dziubać, już coś, coś, coś się dzieje. Minuta czternaście. Ale to też zanętę mogą dziubać. Ale ja myślę, że około dwie minuty, dwie i pół minuty tak zawsze coś tam zaczęło już tam naprawdę się konkretnie dziać.
cztery minuty dwadzieścia siedem sekund, bracie, nic tam nie ma.
No, dotyka, szarpie kon-, tą końcówką, ale nic, nie, no nic. Nie umie tego łyknąć, nie?
Nic.
Oj, chyba będzie, będzie wtopa, będzie wtopa, będzie wtopa.
Yy, przegrałeś.
Ale nadrobimy to, nie? Zawsze to minutę, minutę, minutę dodamy, nie przesadzajmy, nie?
Przegrałeś z widzami.
Jeszcze nie ma, poczekaj.
dziesięć sekund. dziewięć, osiem, idziemy na wędkę. siedem, pięć, cztery, trzy, dwa.
Patrz, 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 patrz. Patrz, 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 patrz. Widziałeś to? Pięć minut równe było, zobacz.
Patrzę, no, no. pięć minut, cztery sekundy.
Ale popuściło, może już tam siedzi, ty.
No nie wiem, sprawdź, kaczka uciekła, jedna, druga. Nie ma ryby.
Nie ma ryby, ale pięć minut szarpo wędką, nie? pięć trzynaście, nie? Ale puściło, puściło, no nie ma, nie ma, nie?
Nie ma ryby, nie ma.
Dobra, no trudno, no. Ryba nie ma zegarka, więc zaraz będzie.
Tomasz, robisz grilla. Ognisko proszę rozpalić. Kiełbaski zagrzać i ziemniaki.
Zrobię to dla was. Za to, że ryby nie złowiłem.
No, obiecał, a ja
Ale czas leci dalej, nie? Zobaczymy, nie?
siedem minut, siedem minut.
Ja dalej siedzę twardo.
<laughs> Próbujesz, no dobrze, no. A teraz będziemy mieć grilla, ognisko. A gdzie mój spławik?
Tam jest, jest, tam jest.
Jest tam. Nie drga nawet. Ja wam powiem tak, myślałem, że wieczór przyjdzie, będą bardziej brały, a to w południe, w południe lepiej ryby biorą. Przy tym łowisku. Brat, wstawaj, wyłącz ten stoper.
Nie, lepiej nie.
Lepiej tak i robimy ognisko. Nie rozpalił nam się grill. Nie mamy tego małego palnika i mówię do brata, braciszku, nic się nie martw, jakoś sobie damy radę. Scyzoryk od siostry. Dostałem na święta w tamtym roku. Mówię, narąbię takich małych kawałeczków. A brat mi powiedział co?
I ropy wrzućmy. <laughs> Żartuję oczywiście, nie? Ale mówię, daj temu czas, brat. Trzeba wszystko potwór... Nie wolno się poddawać, wam powiem. Powolutku. Odłubywać będziemy kawałek po kawałku. A Tomek powiedział...
On załadował mokre drewno. On, nie ja, tylko on.
Mokre drewno jest.
I mi każe ognisko robić, nie?
Chodź, bracie, zobaczymy, czy się uda.
Pokaż ty, niech on to pokaże. Ja nie jestem, ja jestem z miasta, jestem z Raciborza, więc ja się do tego chyba nie nadaję, nie?
A co? Delikatnie tu rozłożymy. Tak się ogniska rozkłada. I w międzyczasie sobie pobiegniemy po wędkę.
Pa, pa co się dzieje, wędkę wciągło do wody.
O, to ma.
Aż kaczka uciekła, nie?
To albo ryby, albo kaczki. Albo grill chciałem powiedzieć, nie?
Ale poszło, co?
Mamy rybę, mamy rybę.
Widziałeś, jak to wciągło? Czekaj.
Ja wam zaraz odpalę tego grilla, czekajcie. Dajcie mi czas wyciągnąć tą rybę.
Ja jestem podbierak.
Ja go wypnę w wodzie, wiesz? Jak pozwoli. Chodź, karpiczku. I karpiczku, dziękuję za branie. Teraz mamy kolację, więc wracaj do wody. Twarda kukurydza gotowana. Mało kto używa, wam powiem, ale ja nie chcę, żeby mi tu brały jakieś drobne wzdręgi, dlatego używam twardej kukurydzy. Dwa na haku i do wody. Mini zapałki będą teraz robić ognisko. Czy nam się uda? Zobaczmy. Brat mówi, że nie, bo mokre drzewo. Ja twierdzę, że tak. Tylko trzeba cierpliwości. Do wszystkiego trzeba cierpliwości. O, nie udało się. Ale spróbujmy jeszcze raz. Ale pachnie fajnie. Od drzewka do drzewka, patrzcie, nie? Żadnych plastików. Trzeba być twardym, nie poddawać się w życiu. Niekiedy nam ciężko w życiu nie wychodzi. Wszystko idzie na przekór. Ale trzeba być twardym. Teraz dokładamy grubsze. Patrzcie, tak ładnie. Ale już temperaturę czuć. Tylko nie rozwalajmy naszego pierwszego pomysłu, nie? To już chyci.
Ja to widzę, jak to gaśnie, nie?
To już chyci.
Patrz, co się dzieje teraz.
Patrzcie za pięć minut, co się będzie działo, nie?
Wiara, panowie, wiara w siebie.
Dobra, już nie dokładaj, bo to zaraz gnieciesz to całe. Nie.
Bracie i jak, bracie i jak?
Ja to musiałem rozpalić.
Nie poddawajcie się, niekiedy jest ciężko, naprawdę. Niekiedy wszystko nam nie wychodzi, nie? Niekiedy wszystko, wszyscy, a nas jest dwóch tutaj na rybach, nie? Przeciwko są nam, nie? Nie poddawajcie się. Można to zwyciężyć, tak! Jak jesteście przekonani do swojej racji, a jest to racja prawdziwa, to wtedy... Tada! Lewa wędka, brat, lewa wędka. Tam już siedzi.
Tam jest stoper, nie? Włączony. Dalej, tutaj, u mnie, u mnie.
<laughs> Ile? U ciebie?
I zobacz, ile to trwało, nie? Jest ten stoper, on będzie z dwadzieścia minut.
Jest ten stoper, ja?
A jest.
Teraz to załączę, czekaj. czterdzieści dwie minuty.
Ile to tak trwało długo?
Tak, ale jest.
Nie, no co ty patrz, włącz ten stoper, daj mi to.
No włączyłem go przecież, jeszcze raz widzom pokażę. czterdzieści dwie minuty dwadzieścia trzy sekundy.
A jest tu. No ale jest, no.
Ale jest ryba. Nie pomylił się o jakieś trzydzieści siedem minut, no ale ryba jest.
No pół godziny to pół godziny. Tak jak mówiliście, nie można tracić nadziei. Tak z ogniem, to tak z rybą. A co to jest za karpik, karpik, karpik. Pięknie. Wziąć ci to.
O pół godziny się pomyliłeś, ale gratulacje, bracie.
No ale ryba jest. Ryba jest, ogień jest. Wszystko jest.
Ryba jest, ogień jest, żyjemy. Żyjemy. A jak to kiedyś ktoś powiedział, wiara czyni cuda, a jak? Nakroimy sobie tak kiełbaskę, jak to się powinno robić. Naszym scyzorykiem, który rozpalił to ognisko. Idziemy. Ogień. A co? A ryby? Na tą zanętę cały czas biorą karpie. Małe, ale biorą.
Jeszcze ziemniaczki miały być, Dominik.
No będą, bracie, jeszcze ci zrobię ziemniaczki, jeszcze zjemy.
No. Z tym smalcem, co go nie ma.
Ładujemy, jeszcze noc, jeszcze łowimy. A co? Popatrzcie, jak ta zanęta fajnie się nam formuje. <laughs> <laughs> O, teraz.
O.
Proszę. Rzucamy po rybę. To nie jest tak, że w nocy nie łowimy. Patrzcie. Też łowimy. Tylko wszystkich karpi nie nagrywamy, bo troszkę ciężko się w nocy nagrywa, ale takie biorą cały czas. Ale mi zarąbało w spławik. Słyszycie to? I to nie jest małe, nie? Idzie całkiem tam w prawo. Ale mi zarąbało w spławik, wam powiem. W prawo i pod brzeg. Wędkę goniłem. Możecie nie uwierzyć, ale wędkę goniłem. Mówię, kurde, zaraz ją nie złapię, nie? Prawie do wody wpadła. I mam teraz zadanie. Co? Mam nadzieję, że nie wejdzie gdzieś w zaczep. Zadanie go wyciągnąć. Żeby się pochwalić tą rybą, która chyba nie chce być na filmie, wam powiem. Rybka się poddaje. Da mi szansę się wyciągnąć. Chyba. Puściło z drzewa. Puściło z drzewa. Coraz większa szansa, żeby go wyciągnąć. To zawsze mówię tak, jak już mamy taką rybę, nie? Żeby przynajmniej zobaczyć, co to była za ryba. Jak już się ma zerwać. Ale tą wyciągniemy. Już go tu mamy przy brzegu. Fajny kolega z ciebie, panie. Panie ryba, fajny kolega z ciebie, fajnie walczysz. Takie poranki to lu... Ej, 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 pomału, pomału, bo mi urwiesz to. Ja mam cienkie żyłki, nie szalej. Pomału, kolego. Co cię ta prawa strona tak trzymie? Co cię tak ta prawa strona rajcuje, co? Chodź tu, pokaż się widzom, a nie tam będziesz mi walczył. Mamy go. Chodź, przyjacielu, pokaż się widzom. Jeszcze nie. Jeszcze powalczysz, jeszcze powyciągasz żyłkę. Chodź tu, przyjacielu, chodź, chodź do widzów. Piękny, goły karp. Piękniuś. I taki karp się zameldował na spławik. Na razie rekord dzisiejszej zasiadki, proszę. Piękny. On ci to. Taka rybka o wschodzie słońca. Piękny karpik. Mm. Wiatr z tyłu harczy, a tu patrzcie. Kolejne branie. Wygina kij. No jest to tylko do zacięcia, nie? Co tu dużo gadać.
Bracie, nie chrap tak, bracie, nie chrap tak, bracie, nie chrap tak, zacięcie. I mamy kolejnego gada. Ach, takie poranki to uwielbiamy, co? Co rzut to ryba. Chociaż teraz mi się spięła. Ale mimo wszystko zarąbiście. A jak słyszycie odgłosy chrapania, no to tutaj leży niedźwiedź po lewej. Przykryty na dworze, pod gołym niebem zamiast w namiocie i sobie harczy. Już tak podsumuję troszeczkę naszą zasiadkę i tak powiem. Zanęta Stil, H P B, karp, lin, leszcz sprawdziła nam się głównie na karpia i to, no powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się niczego więcej, bo używamy tej zanęty, jak to wspominałem wcześniej, dosyć często i na karpie, a szczególnie zarybieniówki ona jest no jedna z lepszych. Można powiedzieć, że tutaj nie będę się czepiał, że nie ma lina, bo robiliśmy serię o linach i o łowieniu linów na zanęty, gdzie jest napisane lin. Ta zanęta bardziej sprawdza się na karpia. A tu już mi szarpie znowu na kiju, więc będę musiał zaciąć. Już biegnę, już biegnę do zacinania. Mamy go. Co? Co? Tu nie mamy. Tu było branie, ale się nie udało. Ale tu mamy rybkę. I takim karpikiem kończymy.
Wędki już leżą na rodpodzie, żyłka trzydziestka błyszczy w wodzie. Z prawej strony skowronek śpiewa, a z lewej słychać wiatr i skrzypiące drzewa. Na wodzie w oddali ryba się spławia na fali. Cisza i spokój, która nas otacza, wnet hałas się obraca. Sygnalizator piszczy, kołowrotek tańczy. Kij się wygina, jak łuk do strzału, aż ręka drży w walce. O, tak bierze tylko amur, smakosz trzciny mojej kukurydzy.
Tak bierze tylko Amur, legenda potarganych zestawów. Amur torpeda, Amur strzała. Nie ma miękkiej gry, bracie, gdy sprzęt zawala. Ej, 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 ej. Już przy brzegu wyskakuje nad wodę, łamie podbierak, robi przygodę. Walczy jak smok, potężna bestia, ręce drżą jak tygodniowa alkosiesta. Stoimy godnie jak dwaj zawodnicy, z godnością przyjmując porażkę holu. Raz Amur wygra, raz leży na macie, ale pamiętaj, mój drogi bracie, tak, a, tak bierze tylko Amur, smakosz trzciny mojej kukurydzy. Tak bierze tylko Amur, legenda potarganych zestawów. Amur torpeda, Amur strzała. Nie ma miękkiej gry, bracie, gdy sprzęt zawala. Tak bierze tylko Amur, smakosz trzciny mojej kukurydzy. Tak bierze tylko Amur, legenda potarganych zestawów. Amur torpeda, Amur strzała. Nie ma miękkiej gry, bracie, gdy sprzęt zawala. By do walki z Amurem stanąć, musisz mieć dobry sprzęt i często siedzieć cicho na noc.
Ciul mi z łuski. Co za cwaniak.
Będzie miał około siódemki.
Ja lekko, lekko. O! Takie ujęcia to my kochamy.
Brawo! Brawo!